Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj jeżdżę z talerzówką. Uprawiam ściernisko po jęczmieniu ozimym. Jestem akurat na tej działce najgorszej, gdzie sypał ten jęczmień ozimy średnio ponad 3 tony z hektara. A to wszystko przez to, że było dużo takich miejsc, gdzie po prostu się nie dało kosić, bo po prostu nie było co kosić, wymokło. Kawałek pola wymokło, a tu gdzie było to, powiedzmy tu gdzie było to coś tam sypało, a tu gdzie nie było, no to nawet nie kosiłem. Ale robię teraz talerzówką po całości. W jednym z filmików poprzednich mówiłem, że tutaj, że prawdopodobnie posieję facelię, ale powiem wam, że tu jest taka gleba właśnie bardziej podmokła, taka ciężka, taka, może wilgoci tutaj na pewno nie brakuje i facelia sobie źle radzi na takich stanowiskach, więc tu dół, ło, to wiadomo, tak jak mówiłem też w poprzednim filmie, czy jednym z poprzednich filmów, że zostawiam na ugorowanie na przyszły rok, a tam gdzie będę coś siał, to po prostu sieję, będę siał łubin i tyle, a dalej to zobaczymy, co wyjdzie. Chociaż jakiś tam płodozmian mam już ustawiony sobie, że na tym łubinie to chyba miałby być znowu jęczmień ozimy, ale to może się wszystko zmienić. Na razie jest plan, że tu ma być zasiany łubin. Nawet koszty, które robię teraz w związku z tym talerzowanie, to będą liczone już tak jakby pod łubin. Teraz robię jeszcze talerzowanie, a tu ogólnie to ma być jeszcze zasiany poplon. Facelia z łubinem. To ona ma być zasiana do końca września. Ja mam jeszcze tam jęczmień jary na pewnych działkach, gdzie też ma być zasiany ten poplon, więc ja dopiero sobie ten poplony porozsiewam w sierpniu, za miesiąc. To jest ściernisko na razie niech sobie poleży, niech sobie ten jęczmień pokiełkuje, który tutaj poobsypywał się gdzieś tam, może gdzie kombajn gdzieś trochę zgubił. No, talerzówkę. No i co? W poprzednim filmie mówiłem, że może spadnie deszcz, tam gdzieś jakieś fronty burzowe chodziły dookoła. I co? Można powiedzieć, że praktycznie nic nie spadło, parę kropel. To tak jakby znowu tego deszczu nie było. I robię już tak jak jest, w horyzoncie gdzieś tam w pogodzie nie widać jakiś teraz kolejny z wiosny zostały po rozsiewaniu nawozów czy robieniu oprysków. W ogóle tu wszystkie zabiegi robiłem John Deere'em, czy rozsiewaczem, czy opryskiwaczem. Stąd tutaj takie są raz duże kolejny.
No i tu jeszcze jest jak jest. To znaczy w sensie, że wilgoć w glebie jest, no ale tam na tych piaseczkach to no będzie robione w kurzu niestety. Nie doczekałem się deszczu. Ogólnie jakby ten teren był trochę bardziej osuszony, że zimą by nie zalewało, to byłaby bardzo dobra działka, bo tu jest gleba naprawdę super, nie? Tu jest taka, no, czarny kolor ma, taka nie to, że piaszczysta, tylko taka bardziej zwięzła. No ale żeby osuszyć ten teren, no to ja sam tutaj nic nie poradzę. Tu po prostu trzeba by było, nie wiem, rów kopać do rzeki Zielawy. Kawałek drogi jest, no a ja sam tego się nie podejmę, bo to tak nie może, no nie da się po prostu, nie? No i jestem na kolejnej działce. No na tych działkach niepodmokniętych znacznie się lepiej robi. Tutaj nie ma nierówności takich, talerzówka równo bierze. I wbrew pozorom też nawet jakaś wilgoć jest. Jednakże, znaczy tutaj też jest więcej wilgoci jak na tych większych kawałkach. Ale ładnie idzie. Tutaj o wiele lepiej. Jestem na kolejnej działce większej. Tu jest ten hektar, gdzie był jęczmień po faceli. No tutaj plonowało to, wiecie jak, już to było pokazywane. Dopiero teraz robię ściernisko, bo to pierwsze, gdzie były próby koszenia jęczmienia, to właśnie były na tej działce. Bo ona wydawała się, że najbardziej jest sucha, bo zobaczcie, jaka tu jest klasa gleby. To taki piaseczek z góreczek. A kurzy się tutaj, ale na tym piaseczku to i fajnie się miesza, bo jak słomy dużo nie było, to wszystko ładnie miesza z glebą. No i tutaj też będzie, na tych trzech większych działkach po jęczmieniu będzie tu po prostu w tym obrębie zasiany rzepak. Ogólnie w tym roku będzie zasiane 9 hektarów rzepaku, jeszcze tak dużo to nie miałem. No i zobaczymy, jak to wyjdzie mi z tym rzepakiem. Teraz zrobię tak, że pole już będę jeździł tak raz przy razem w połowie gdzieś wjadę. Mniej więcej. Tak, zobacz, bocian stoi na polu.
Wał się nie zatrzymuje, nie zapycha, bo wiem, że zawsze było tak, że jak było sucho, to był problem z tym wałem, że on potrafił się zatrzymywać, że i wtedy się zapychało. Ale jeżdżę z prędkością 9 km na godzinę i nie, takie coś nie następuje. Jakbym szybciej jeździł, to by się potrafił wał zatrzymywać. Niestety to jest efekt uboczny agregatu talerzowego. Z racji tej, że wał jest bliżej, jakby to ująć ładnie słowa, że pierwszy rząd talerzy jest blisko względem drugiego rzędu talerzy i ten drugi rząd względem wału jest blisko. Wtedy przy większych prędkościach ta materia z ziemią jest bardziej zarzucona na wał. Tak, patrz, zobacz, odlatuje bliżej. O. I teraz ten też leci, zobacz. I z tyłu są za nami. Dużo tej materii z ziemią idzie na wał i po prostu obsypuje i zatrzymuje. A przy mniejszej prędkości po prostu ta materia za talerzówką nie jest rzucana na wał. No niestety coś za coś, nie? Bo mamy przynajmniej teraz tak, agregat talerzowy jako agregat siewny, przez co mamy dwie maszyny, mamy jedną maszynę zamiast dwóch, nie? No wiadomo, że lepiej mieć talerzówkę do uprawy ścierniskowej oddzielnie, a zestaw uprawowo-siewny jest oddzielnie, no ale no przypomnieć muszę sobie, trzeba sobie przypomnieć te czasy, że jak ja nie miałem żadnego sprzętu do tego ciągnika, to taka talerzówka na dobry początek jest sam raz idealna, nie? Później może kiedyś tam w przyszłości zmieni się to na to, tak jak mówię, że agregat uprawowo-siewny będzie swoją drogą, a talerzówka swoją drogą. Z drugiej też strony nie mam aż tyle tych hektarów, żeby inwestować w ten sprzęt na takiej zasadzie, żeby robić z tego dwie oddzielne maszyny, więc dla mojej potrzeby tak w zasadzie to wystarcza. Chyba że coś by się zmieniło w przyszłości, tych hektarów by było więcej, to zobaczymy. Na razie robię tym, co mam i jestem zadowolony z tej maszyny. No i kolejna działka. Powiem wam, na tej działce 3 razy mi się talerzówka zapchała. Nie jakoś tam drastycznie, tylko po prostu na chwilę po prostu wał się zatrzymał, zaczęło sunąć te resztki pożniwne. A tylko dlatego, że gdzieś tam między ten pierścienie wału napchało się słomy i skrobak zatrzymywał. No i to cała historia, ale nie zmniejszałem prędkości. Po prostu czujnie jeżdżę i talerzuję i jak coś to od razu reaguję. 3 razy na hektarze to dużo i niedużo, nie? Wiadomo, że jakby się wcale nie zapchało, to by było dobrze. No ale na poprzedniej działce w ogóle się nie zapchało. To tak zależy jak się trafi, nie? Bo czasami będzie co chwilę, a czasami w ogóle. No ale teraz jadę już drugie okrążenie i się w ogóle nie zapchało ani razu jeszcze.
Dwa razy mi się przy tym słupie zapchało, nie wiem czemu, gdzieś tam po prawej stronie. Gdzieś jakoś tak może więcej słomy było. No nie wiem, w każdym razie dobrze idzie. Kolejna działka się powoli kończy. I tak samo, tak jak mówiłem, tutaj będzie zasiany rzepak. I na kolejnej działce, gdzie będę robił to talerzowanie, też będzie rzepak. Jestem na ostatniej działce i powiem wam, że nie, już tak być nie może. Ten wał się zapycha tylko dlatego, że o tu się zapycha. I tu się zablokuje tej materii słomy o ten skrobak i stoi. Mam pomysł, żeby to poluzować, wysunąć, żeby tu bardziej wyrzucało dalej te resztki. Nie pamiętam, czy tu klucz był 19 czy 22, ale 22, dobra. I odsunę ten ekran boczny, bo tak to ogólnie fajnie idzie. I tylko w tym jednym miejscu, o tu na tym wale, przypycha się. Więc to może kwestia tego, żeby to wysunąć. Jak mogę to maksymalnie. Tak, żeby tu śruba też trzymała. Bo tak. O tak, dobra. O. Bo to już takie trochę to wkurzające jest. Później się takie kubki robią ziemi i później to równać na tym polu. Bo pługiem później przejedzie się i agregatem się wyrówna, ale po co takie coś robić?
Kiedyś talerzowałem po rzepaku, to jeden ekran boczny zgubiłem. Ale że to na polu było, nie, no to jeden raz przy razie się jeździ, to później ja to patrzę, o, leży ekran boczny, nie? No i tak może będzie lepiej teraz. Dobra, powoli kończę tę działkę. Niewiele to dało, wraz się zapycha. Zmniejszyłem prędkość o jakieś pół kilometra na godzinę. Też się zapcha, jak będzie dużo masy i po prostu ten typ tak ma, trzeba jeździć, uważać już. Albo inny wał, no po prostu do tego ten wał średnio się nadaje. Wiecie, jeszcze jest opcja mocowanie wału można trochę wysunąć dalej i wtedy będzie dalej, może tak się nie będzie zapychać, ale wtedy już pod ten hydropak to nie będzie spełniało funkcji tak jak trzeba. Dobra, tam tyle co ja mam, to zobaczcie, ja to w ciągu 4 godzin wszystko obrobiłem i po robocie. Później jeszcze trochę po rzepaku, trochę po łubinie. Po łubinie to w ogóle śmieszne ilości. Facelia. Słuchajcie, facelia to jeszcze w tym roku to jest po prostu... W tym roku jest posiana o jakieś 2,5 do 3 tygodni później względem zeszłego roku. W zeszłym roku była siana chyba 26 marca, coś tak kojarzę, a w tym roku 14 kwietnia. Czyli to jest no prawie 3 tygodnie różnicy. I co ciekawe, ta facelia po prostu ona dojrzewają nasiona w niej względem czasu, a nie pory, kiedy przychodzi na to do zbioru. Czyli na przykład o jęczmień to gdzieś wiadomo, że początek czerwca, początek lipca i można kosić. A facelia widzę, że około 100 do 110 dni musi minąć od siewu, żeby w ogóle myśleć o zbiorze. I teraz jeżeli 3 tygodnie później ją posiałem, to ona 3 tygodnie później będzie do zbioru. I teraz tak w tym tygodniu na pewno ona nie będzie do koszenia i liczę, że tak będzie właśnie w przyszłym tygodniu i to też bardziej druga połowa. Zleje mi się to właśnie z rzepakiem trochę, ale jakoś to dam radę. I tak chcę najpierw wykosić facelię, a dopiero później brać się za rzepak. Nie będę tych headerów przyczepiał co chwila. Raz jeden, raz drugi. Mam teraz uczepiony do zboża, więc wykoszę sobie nim facelię. I dopiero później uczepię do rzepaku, a na koniec wyjdzie jęczmień, a na sam koniec łubin. Dobra, tu na raz tego nie wezmę, chyba. Czy wezmę?
Dobra, wezmę. To się cofnę tam. Nie będę później tu jechał na pusto. Więc tak na razie sytuacja wygląda. Ja w tym czasie teraz, co będę w tym tygodniu będę się trochę brał za składanie tego headera, bo ja jeszcze jego nie złożyłem. Ta rurka z tymi palcami do ślimaka jest niby tam przykręcona, ale jeszcze trzeba te łożyska pozakładać na tym talerzu. I te gumki tam takie te ściskające, prowadzące. No, także mam co tam robić. Trochę się zejdzie, bo wiem, że tam parę godzin przy tym zejdzie, bo tam trzeba będzie się poszarpać, pomordować. Ja wiem, że to tak się wydaje, że tam można by to skręcić w ciągu, nie wiem, pół godziny, tak się wydaje, nie? Ale ten założyć talerz z tymi łożyskami, to będzie trochę się pierdzielenia. I co tam jeszcze? No i tyle, no. Jak coś tam będzie ciekawego w zanadrzu, to się nagra i pokażę wam. A tymczasem kończę ten odcinek. Trzymajcie się, na razie wam i cześć!